Bardzo dziękuję Państwu za, za przybycie. Przede wszystkim dziękuję za przybycie naszym panelistom, którzy zgodzili się wziąć udział w dzisiejszym spotkaniu. Chciałbym przedstawić kolejno pan Joachim Blaj, przepraszam, <laughs> Bleicker, minister pełnomocny, zastępca ambasadora Niemiec w Warszawie. Po lewej mojej stronie jest pan Jarosław Sellin, poseł na Sejm Rzeczpospolitej, Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwość. Witamy także pana Christiana Schmitza, dyrektora Biura Fundacji Adenauera w Warszawie oraz pana Marka Cichockiego, który jest i współtwórcą i redaktorem Teologii Politycznej, a także dyrektorem programowym Centrum Europejskiego Natolin i pracownikiem, wykładowcą uniwersytetu. Tematem dzisiejszego spotkania, tak jak żeśmy przedstawili to, to w zaproszeniu, jest próba rozmowy. Oczywiście ta rozmowa nie będzie dokończona, mamy mało bardzo czasu. Dwie godziny, dwie godziny do godziny dwudziestej. Chcielibyśmy sobie porozmawiać na temat tego, czy coś się zmieni, czy będzie coś nowego w polityce Niemiec po ostatnich wyborach. Czy wynik wyborów coś zmieni i co, jeżeli, bo są tacy, którzy mówią, że nic nie zmieni, zarówno w polityce Niemiec w stosunku do, do Europy, do, do państw sąsiednich, jak i czy, czy to oznacza jakiekolwiek zmiany, przede wszystkim w pierwszym rzędzie dla, dla Unii Europejskiej, ale również w szerszym, w szerszym wymiarze, również co to oznacza dla relacji chociażby transatlantyckich. Propozycja moja jest taka, żeby każdy z panów na, na samym początku przedstawił swoje stanowisko w takiej wypowiedzi do pięciu minut. Później po takiej pierwszej rundzie myślę, że na, na początek dobrze by było przedstawić Swoją opinię w kontekście wyników wyborów w Niemczech w odniesieniu do, do tego, co to oznacza dla wymiaru europejskiego, co to oznacza dla, dla Unii Europejskiej, ze szczególnym uwzględnieniem kwestii euro, z uwzględnieniem faktu, że ciągle mamy do czynienia z kryzysem. Interesuje nas również wschodni wymiar polityki i Niemiec, ale również i tego, jaka jest wizja roli Unii Europejskiej w polityce wschodniej właśnie w tym, w tym wymiarze. Z tym się wiąże też kwestia bardziej może szczegółowa, polityka energetyczna. Tutaj nie tylko chodzi o, znaczy wiąże się to częściowo oczywiście, bo mówimy o chociażby o relacjach w tym względzie między, między Niemcami i Rosją, ale o polityce energetycznej trzeba mówić oczywiście w szerszym wymiarze. Jest pakiet klimatyczny, to jest kwestia, która bardzo nas dotyczy ze względu na to, że gospodarka Polski jest oparta na węglu. I po takiej pierwszej, to, to byłaby nasza, nasza pierwsza tura i taka ta, pierwsze, pierwsze pytania, które chciałbym po kolei e, panom postawić, do, do, do których, jeżeli panowie zechcecie, żebyście się do nich ustosunkowali. E, no i później sobie zrobimy taką drugą turę po dwadzieścia minut też, gdzie, gdzie po pięć minut na, na, na osobę, gdzie każdy z, z panów będzie mógł uzupełnić i ewentualnie odpowiedzieć, ustosunkować się do wypowiedzi swoich poprzedników, a później po jakichś czterdziestu minutach e, państwo będziecie mieli głos, jeżeli będziecie chcieli zadawać pytania, zgłaszać swoje uwagi. E, Jeszcze jedna, jeden komunikat. Pan Christian Schmitz będzie niestety musiał nas opuścić troszeczkę wcześniej, ponieważ no, i tak dziękujemy mu, że znalazł czas w dość dzisiaj napiętym dla niego dniu i tutaj jest z nami i, i, i jest gotowy wziąć udział w debacie. dwadzieścia po siódmej pan Schmitz będzie musiał nas opuścić, także jeżeli będą jakieś specjalne pytania do, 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 do niego, to proszę wziąć pod uwagę właśnie to, że on będzie musiał wcześniej wyjść. I może na początek chciałbym poprosić może o zabranie głosu gościa niemieckiego, pana Joachima Bleickera. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie witam. Um, temat naszego spotkania jest wybory w Niemczech, co nowego dla Polski, dla, co nowego dla Europy. Na pewno można powiedzieć, jako wynik wyborów będzie nowego ministra spraw zagranicznych. To już wiemy i to jest jasne. Ale to chyba jedyna rzecz, która jest taka widoczna. Poza tym raczej mało się zmienia, moim zdaniem, bo dalej w niemieckim parlamencie Nie ma partii eurokrytycznych, europakrytycznych, sceptycznych. Um, największe partie, czyli w zasadzie wszystkie partie popierają proces integracji, um, popierają Unię Europejs- Europejską. Um, I w ogóle w, w czasie kampanii wyborczej um, tematy polityki zagranicznej w ogóle prawie nie istniały. Um, głównym tematem um, kampanii były płace minimalne, kwestia, czy ma być więcej podatków, czy mniej, na jaki cel, czy, czy wystarczy budżet, czy trzeba, trzeba znaleźć inne środki do, do, na, na oświatę, na, na naukę. Um, polityka zagraniczna raczej, raczej nie, z wyjątkiem, że po raz pierwszy mieliśmy jedną partię, um, nie Europa, koniecznie Europa sceptyczna, ale eurosceptyczna, czyli która um, zaproponowała, um, czyli myślała, że um, koniecznie będzie albo, że Niemcy wychodzą ze strefy euro, albo pozostaną, ale inni słabsze, inne słabsze kraje mają wychodzić, żeby rozwiązać um, ten kryzys, który trwa od um, dwa tysiące dziesiątego roku. Um, ale tamta partia e, nie przekroczyła e, progu e, wyborczego, czyli dostała mniej niż pięć procent wsparcia. Tylko mało brakowało, ale tego brakowało, a więc dalej nie są w parlamencie, czyli nie są w parlamencie. Z tego powodu mamy do czynienia z partiami w Bundestagu, które jak najbardziej popierają Unię Europejską i oczywiście mają trochę różne zdania co do tego, jak rozwiązać teraźniejsze, obecne problemy. Ale ja myślę, że już teraz można powiedzieć, skoro pani kanclerz albo jej partia doniosła ogromny sukces wyborczy, czyli ponad trzydzieści procent dostała, że ona dalej będzie miała decydujący wpływ na właśnie politykę nie tylko zagraniczną, ale specjalnie europejską. Bo już od dawna jest tak, że raczej premierzy, szefowie rządów kierują politykę europejską bardziej niż ministrowie spraw zagranicznych.
Um, I oczywiście cokolwiek będzie rozwiązany, będzie, jak będzie rozwiązany ten dylemat e, albo te negocjacje e, um, koalicyjne teraz, że um, pani Merkel i C D U C S U będą e, mieli decydującą wpływ na właśnie pozycję e, Niemiec właśnie w tych sprawach. E, może na razie tyle i oczywiście.
Dobrze, to może poproszę teraz pana posła, <laughs> członka grupy parlamentarnej polsko-niemieckiej również, tak?
Tak, bardzo dziękuję za to zaproszenie. Przypuszczam, że mogło być interesujące dla Państwa spotkanie właśnie w takim składzie z udziałem posła Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ reprezentujemy tutaj jeszcze z posłem Wojciechem Jasińskim, z posłem Pawłem Szałamachą po prostu najpopularniejszą partię polityczną w Polsce, która ma ambicje zdobycia władzy i być może to się uda właśnie w kadencji, którą akurat Niemcy rozpoczęli teraz, ale będzie trwać do roku siedemnastego i, i w tej kadencji być może, być może to nasze środowisko polityczne będzie kształtować polską politykę. Jeśli sobie zadajemy pytanie, co po wyborach w Niemczech i co nowego dla Polski, co nowego dla Europy, to oczywiście zacząć trzeba od tego, co już pan ambasador powiedział, że właściwie jeszcze nie wiemy dokładnie, co po wyborach, bo po wyborach efekt tych wyborów nie został jeszcze skonsumowany. Nie wiemy dokładnie, jaka będzie koalicja, prawdopodobnie to będzie koalicja C D U, C S U z S P D, ale wcale nie jest takie pewne, czy przypadkiem nie będą też alternatywne rozmowy prowadzone z Zielonymi. A to jest dlatego istotne, gdyż te partie mają odmienne poglądy na, na kwestie europejskie czy politykę zagraniczną niż partia dominująca i prawdopodobnie zgodnie z obyczajem politycznym, który w rządach koalicyjnych niemieckich jest w miarę trwały, to koalicjant dostanie stanowiska ministra spraw zagranicznych. Chociaż pewnie też jest tak, jak pan ambasador mówi, środek ciężkości polityki zagranicznej w, w Niemczech w ostatnich latach ewidentnie przesuwał się z, z Auswärtiges Amt do, do kancelarii pani kanclerz Angeli Merkel, więc można przypuszczać, że raczej tam będzie, będą zasadnicze kierunki tej polityki zagranicznej kształtowane. Wydaje mi się, że w tej kadencji trzynaście siedemnaście w polityce niemieckiej będą dominować dwa tematy. Tematyka europejska, no bo Europa ciągle w kryzysie, cała Unia Europejska w kryzysie, strefa euro w kryzysie, co jest szczególnie istotne przecież dla Niemiec. Jak i, i drugi temat, to znaczy kontynuacja transformacji energetycznej. Tak mi się wydaje, że to będzie zasadniczy temat polityczny, a to oznacza, że organizatorzy dzisiejszej debaty dobrze Wypunktowali tematy szczegółowe, o których powinniśmy porozmawiać. Jeśli chodzi o Europę i strefę euro, to będziemy mieli do czynienia z, jednak z dyskusją, która, która już się tli, już się rozpoczęła i która moim zdaniem w najbliższych latach się rozwinie. Z tą dyskusją, która z powodu kryzysu powoduje, że istnieje jakiś dogmat, z którym ja się nie zgadzam i moje środowisko polityczne się nie zgadza, że z kryzysu można wyjść tylko poprzez no, realizację takiego sloganu więcej Europy w Europie, czyli jeszcze szybsza, jeszcze bardziej przyspieszona, jeszcze głębsza integracja. I to przybiera już kształt po prostu nowej utopii. Jeśli przeczytamy dokumenty na przykład czterech najważniejszych eurokratów, e, szefa Komisji Europejskiej, e, tak zwanego prezydenta Europy, szefa Eurostrefy czy szefa Europejskiego Banku Centralnego z grudnia ubiegłego roku, to tam już jest zarysowany plan doprowadzenia do, do budowy, e, federa- do budowy państwa Europa. Plan moim, naszym zdaniem utopijny. Ta grupa też Verhofstadta, mędrców, która się zastanawia, w jaki sposób przekształcić ustrój Europy bez wprowadzania konstytucji Europy, tylko poprzez prawo wtórne, ale w sposób radykalny przekształcić tak, żeby do, doszło do, do powstania federalnego państwa Europa. I tu jest w związku z tym pytanie, jak do tych pomysłów ustosunkują się Niemcy. Ja przypuszczam, że trochę polemizując już od razu z panem ambasadorem, że w Niemczech rzeczywiście nie ma sił eurosceptycznych silnych, chociaż ja czytam akurat C S U jako z lekka eurosceptyczną formację i ona ma silniejszą pozycję i będzie miała silniejszą pozycję w najbliższym rządzie ze względu na niezwykły sukces wyborczy w Bawarii, na, na umocnienie po prostu swojej, swojej potęgi. No ale oczywiście to nie będzie zasadnicze miejsce, gdzie ta polityka będzie kształtowana. Ale mamy siły euroentuzjastyczne w parlamencie niemieckim, które, które będą partycypować w rządzie, które mają skłonność do myślenia właśnie w tym kierunku, żeby budować federalne państwo Europa. Myślę, że raczej C D U będzie ten, te skłonności hamować, będzie kierować się jakimś re-, realizmem w tej dziedzinie. No i Trybunał Konstytucyjny niemiecki, który już parę razy udowodnił, że ma też skłonności do bycia takim hamulcowym, hamulcowym tego procesu.